Zaprosiłem cię.
To let's go.
Poklikajmy.
Dobra, to była zajebista mapa.
A czy to dzisiaj było trenowane?
No, też pograliśmy dzisiaj.
No teraz coś, coś pograli, no.
Jeden mecz w sumie na razie.
Jeden mecz. <laughs>
<laughs>
Chyba yy, siku, siku grane, siku trzy, to poczekamy chwilę, ale nie, patrz.
Nie.
Nie, jest, jest.
Nie, tam na sprincie biegłem.
A, la, la, la.
Jest, jest. <laughs>
A i tak szczerze, nie widzę, żeby ta gra się na low cokolwiek różniła. Tylko takie jakoś jak gówno to wyglądają te cienie na daleko. No panowie, nisko na nogach, dynamicznie
A jak?
Tylko na nogach dokładnie.
napierdalamy.
Oj, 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 dużo. Wszyscy B chyba.
Delikatne problemy miałem.
Nie, nie, auto czyste. Obydwaj w B S-ie. Podest i D, B S.
O kurwa, leży podes.
Auto czyste jest.
Zawodowiec. Wow.
Aj, aj, aj.
A mi wypierdolił.
Aj, aj, aj.
Wykurwił ci.
Ja sobie na że nie jadę, to jak ja mam sobie radzić na F P L-u? Nie wiem, co są nowe osoby do botu dodawane.
No co, jesteś śmiertelny?
<laughs>
Chuj z tym.
Dawajcie kurwa, środek idziemy ty.
H.
Dolny.
B jest. Dolny.
Pikuj, pikuj, pikuj.
Leży jeden, jeszcze jeden.
Obity, obity, wjeżdża w niego.
Dolny clear.
Nie,
Jeszcze jeden.
Jest.
jest, jest, jest dolny.
Dobra. Nice. Widzę, widzę główkę, ale on szybciej widzi moją chyba i dostaje. Już drugi raz to próbuję.
Biorę W.
Dynamiczna gierka.
Ziomal.
Uuu.
Kurwa w nosie.
Kurwa.
Kurwa, jego mać.
<laughs>
<laughs> Niedolot.
W tych shotach miało inaczej, inaczej to wyglądało. Czemu nie dostał?
No, to jest ziomal.
Dziwne to jest, że nie dostał, nie?
Niedorobione jeszcze.
Środek.
Kurwa, którego?
Ja pier...
<laughs> Nie, myśli, w idealnym momencie myśli naraz, no widzieliście to, nie?
Kurwa mać, to przemierzałem trzydzieści razy.
No nie dostał głowy, nie się nie nadaje do niczego.
Tak, pakę mam.
Wow, keine Heine Flaut, tak zwany, dobrze.
Panzerfaust.
Ajdź.
Nie no, do chuja jest.
Mid, mid, mid.
Nice.
Jeszcze jeden res, jeszcze jeden res.
Dolny leży.
Gala, gala.
Gala blisko.
Kalasz.
Nice, Matius.
Wow.
Dobrze.
Nie no, popierdoli mnie. Wychyla.
Dobrze.
Nice. O, my już takie rundy wygrywaliśmy. dwa na pięć.
Oh yeah.
Nie, to jest zjebana ta gra.
W P ma, uważaj. To jest ze snajperem.
A to A W P? To nawet nie wiedziałem. Patrz to.
U. <laughs>
Gdzie był?
Jak dojechali longa, to oni...
Poczekajcie, ja wyjdę środek, zobaczę, co się dzieje.
Przeszuję, dawaj jeszcze raz? Nie.
Jest skrócili długo, możecie wchodzić B.
Tak, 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 no teraz idę uważaj.
Dobra, jesteśmy. Yy, City.
Smoła. Jest na midzie wupa.
Kurwa, zobacz tego!
<laughs> Ajaj, no i kurczę, no w czwórkę.
Panikowałem.
Mieliśmy dezertera, no. Ej, kiedy nowa mapa? Zaczynamy odkurwiać powoli od tych piasków.
No, jest tak, że zaczyna irytować, tak?
Jaki gracz serdeczny! No to już no.
Ale trzeba zacisnąć zęby i trenować, kurwa. Wow!
Dobrze.
Keine parcen. To naprawdę to było mocne.
<laughs> Fajny palec.
Ale chyba nie, nie to było takie na... Na czutce tak zwanej.
Jutro
Fajny poziom.
Ej, to nie jest ostro mój sub, kurwa? Teraz zobaczyłem. Ciechanów, kurwa.
Być.
Ostro! Chuju, kurwa, nie patrz na mnie, jak gram!
I cały czas A W P.
Brakuje ci skinów w grze? Marzysz o niesamowitych przedmiotach, które będą cieszyć twoje oko? Hmm, czy ta gablota brzydkich skinów nie przypomina ci czegoś? Czas to zmienić. Na Hellcase możesz otwierać skrzynię z niesamowitymi skinami. Spróbuj swojego szczęścia, użyj kodu na darmowe środki do gry oraz plus piętnaście procent do depozytu.
Pago. Ogólnie są mapki jaśniejsze, ale to dobrze, bo, bo więcej widać, nie?
Jest rozjaśniona gierka. Tak, tak.
Kurwa, no!
<laughs> Co ja sobie z tobą zrobię?
O, long, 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 long.
Na początku cię zabiję, wezmę A K, a potem dopadnę twoich kumpli.
<laughs> Nie, nie masz A K.
Nie wziąłeś A K, nie wziąłeś A K.
Nie wziąłeś jaka.
E? A co, a co tam było?
<laughs>
Widzisz, kurwa, co się kurwa dzieje z życiem? Kurwa?
Nie, po prostu... Na aucie już.
Jest. Tak, nauczę.
To jest krew, czy tam jest głowa?
On żyje.
Już nie. Filip, mamy dwa na dwa. Aż się Chorwacja przypomina.
No, legendarne chorwackie duo w akcji.
O.
Dobrze.
Dobrze.
Ostatni. Wracam do ciebie. O kurwa.
U, to tu wyleciał jakiś rogal.
Potknąłem się. No i długa, i chuj no.
Długa, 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 coś tu się dzieje. Ale mleczarnia, ja pierdolę.
A, a, ice.
Uwaga, leci potężny granat, wybuchowy. Testy się nie lęka.
Tu będzie, tu będzie jego główka.
I dawaj slowly, slowly do niego podchodź. Albo dobra, stój, jak chcesz. O
No.
Zero ma.
proszę, no nie no. Tam się rozjebała siatka z pomidorami, tam się rozjebała siatka z
Na spokoju, spokój.
Masz flesza jeszcze.
pomidorami.
Siatka z pomidorami.
Siatka z pomidorami się rozjebała, stary. No to kurwa trzeba pójść to poz...
Okej.
pozbierać, ale no niestety.
Mm, masz flesza jeszcze, masz flesza jeszcze. <laughs> Ale dostał mocno, dostał mocno.
Ale widzisz, no to, to kurwa zakupić się na rozdupcy, to jak to on stoi?
On dostał dziewięćdziesiąt osiem w trzech ode
No miał
A ja wiem,
mnie.
zero, ale zachował ten spokój, kurwa.
Inwi, że to liczę wszystko, no.
Śmieć! No patrzcie, kurwa! Jak oni strzelają dobrze.
Słucham. Kurwa, ginę no! Co jest? Gram mecza ważnego.
Fuck nie.
Halo?
O, jak on nie zginął. Lecę.
Co?
No dobra, rzucam tylko za plecy.
Nie no, sto dwa to już nie, ja dziewięć godzin gram. Kurwa, ginę! Tomek! Ja gram mecza ważnego, mnie zagadujesz!
Dobrze, Paweł. Jeszcze jeden long. One more long, one more long.
Co? Ginę, Tomek! Ty!
Nie, ja, ja, ja też się czuję gorzej. Nawet nie chcę się wiedzieć, co ja zrobiłem przed chwilą.
Nie, ja też zrobię krzywdę tutaj w tym meczu.
Ja muszę wykonać płatną egzekucję.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Jak nam idzie?
U, no nieźle.
Filip, lubisz to?
No nieźle. <laughs>
O!
Ej, dobra, jak chuj to jest widz. Słuchaj mnie śm...
Ej, sam się oślepiłem i mu wyjebałem.
No ja, ja, ja jak inny tak.
Coś niesamowite.
Na sajcie był jeszcze gdzieś.
Tam idzie.
Patrzcie, ja ginę jak pies. Jestem psem. No kurwa, powinien umrzeć ty.
O, tu wszystko, no, tu powinien być dwa razy przynajmniej. O, mówiłem, dwa.
O kurwa, jak truchło spadło z gali tej.
Fuck, Pedro. No ma kałoszka na B.
Ajajaj, na longu. O.
Brawo!
No i to jest to.
No ja nie wiem, po co strzelałem.
Brawo.
Jest to mecz.
G G.
Klawa gierka.
Ej!
Fleszuję.
Samochód!
Mój dostał w ale...
Nie, to jest niemożliwe, co ja dostaję. Ej, dawajcie tą bombę, sprawdzamy granatem.
Miałem pieniędzy.
Patrz, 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 patrz to.
O, dzięki.
Ej, fake info było, kurwa.
O.
Dawaj, Heimer,
No, pięć
Czekaj, czekaj.
teraz ty.
K P za to zapłaciłem.
Drugi. Też nie.
Czekaj. Inaczej. Rzucaj, rzucaj, Heimer. Kurwa! Nie ruszyła się nic.
<laughs>
Ej! Boże, ja w panu.
A łupa long.
Co ja robię? Co ja kurwa robię?
O, nieźle moje.
O kurwa, zobacz to, ty! Prawie ci wypierdolił. Zobacz na to.
Nie.
Ty, strzela coś.
Widzicie, jakiego zajebałem ten? Jak Garen.
Dziury tu są.
Uważaj, bo to... O jest.
Kurwa, dostaję. No i zbejtowany frajer.
<laughs>
<laughs> Ale Filipa przestraszę teraz.
Short flash dostałem.
<laughs>
Co jest? Co ja robicie, panowie?
Kurwa!
To jest żart jakiś. Ej, co jest? Gdzie jest?
Kurwa, on jest potężny.
Nice! Dobrze!
No nie. Bimber shot, wie co się dzieje.
Timber shoot.
Nie, ja...
Nie działa mi klawiatura, nie wiem czemu.
Ej, kurwa. Ej, mi też coś się jebie. Nie mogę się ruszyć. O kurwa.
Dobra, mam.
Co jest? Co jest?
O, co jest, kurwa?
Longa.
Ja na takim lagu mu na biegu wyjebałem?
Tak.
Chyba kurwa Source trzy wychodzi silnik, coś mi się zdaje.
No.
Co jest?
O kurwa, te, te lagi oddają.
O, co jest, kurwa?
Ty masz haksy!
To są haksy chyba. Ty jesteś odpalony.
Padł mi dostał. Jest jeden w domu.
Masz go, masz go! Aj, kurwa!
Dobrze!
trzy jeden. O, ja pierdolę, ty.
O kurwa. Wow.
<laughs> A teraz zmieniają się role.
Co, co ty z mojego ziomala? Co ty? Co ty, co ty?
Zabiłem go. Ja go zabiłem, kurwa.
Albo nie potrzebuję, źle sobie rzucili smoka. It's my time.
Nie, no to jest kurwa hit, że ja coś takiego na B się takie rzeczy dzieją.
Ała! Dostałem chyba.
<laughs>
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.